Czołem nosaczyska. Tu z tej strony bezczelny naczelny nosacz wśród Januszy, stulejarzy i nie wiem, tam jeszcze Karyn Grażyn, jak to tam woli, nie? No dobra, dzisiaj będzie krótko, zwięźle i na temat, bo nie ma za dużo czasu. Yy, zdiagnozujemy, zdiagnozujemy zawieszenie w samochodzie Piotrka, czyli Opel Zafira, bo coś marudził chłopaczyna, że tak już od trzech tygodni coś mu stuka, nie? Dobra, idziemy diagnozować. Już jest. Hmm, pierwsze co, tak z mojego punktu widzenia, co ja robię? Dobra, zdiagnozowałem. Co obstawiacie? No, raz, dwa, trzy, cztery. Ja obstawiam, że są to łączniki stabilizatora. Dlaczego? Dlatego, że w ten sposób właśnie sprawdza się stan łączników. Nie na górze, kiedy samochód jest w górze, tylko właśnie jak jest postawiony na dole, bo w tym momencie wszystkie naprężenia drążka stabilizatora są w pozycji neutralnej. A jak są w pozycji neutralnej, tak ten drążek sobie pracuje. Góra, dół, w zależności od tego, czy najedziemy sobie na policjanta jakiegoś, czy na jakąś dziurkę, czy nie. I to są pierwsze rzeczy najbardziej narażone w ogóle na stukanie. Bo są takie, jak to wygląda? Może ktoś nie wie. Dobra, łopatologicznie jest sobie drążek stabilizatora, który sobie idzie od lewego koła do prawego i do, koń-, do ko-, każdego z końców tego drążka jest połączony właśnie ten drążek stabilizatora. Czyli głównie w, praktycznie w każdym samochodzie składa się stabilizator. Jest stabilizator sobie po prostu po środku. Jego trzymają dwie gumy do nadwozia i na końcu tego stabilizatora są dwa łączniki, które są przymocowane do kolumny MacPhersona z reguły. W niektórych samochodach jest do wahaczy, w niektórych do kolumny MacPhersona i objawy są następujące właśnie, że jak są zużyte takie łączniki, że one potrafią stukać. I zobaczymy, czy się nie myliłem. Bo szczerze powiem, nie podnosiłem jeszcze tego paździocha, tylko zawołam Piotrka. No chodź, chodź tu, kurna. No ty, albo jeden i drugi.
A?
Zobaczymy, czy się nie myliłem.
Co?
Zobaczymy, czy się nie myliłem.
Drążkami?
No.
A to ja nie wiem, ja się nie znam.
No ja też nie wiem, dlatego trzeba to zdiagnozować.
Ja tu tylko sprzątam. To do góry?
Nie, do góry właśnie nie, bo i na, w ten sposób tego nie zdiagnozujesz.
A to powiedz jak to.
Dobra, to ja zerknę sobie tutaj, o, tak żeby było widać. Zaraz. O, tam gdzie świecę jest drążek. Yy, to wiesz co, tak, żeby to było widać. Kurna rzecz.
No.
Ale sraczka. A skręć koła w lewo.
Dlatego.
O, o. Kurwa, blokada.
Dostałeś chipa i zaraz myślisz, że wszystko wolno, tak?
Ty, blokada.
Jeszcze, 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 jeszcze.
Już.
Kurwa, nie, a nie dobrze, będzie z tej. Pyk, lampeczka w ten sposób. Dobra, i jednego silnego, niekoniecznie mądrego poproszę, żeby pobujał samochodem, tylko tak, żeby mi nie przyciąć łapy.
O.
Tu dotykam sobie ręką. O, i czuję stuk. Kurwa, czuję właśnie stuk na tym, na drążku stabilizatora. Dziękuję, zdiagnozowane. Kamil się nie mylił.
Pincet.
pińcet i ten. Ja mówię, ja to panu naprawię. Łącznik czterdzieści. Generalnie z, z dwóch stron trzeba wymieniać. Ale co tam? Wymienimy tylko Piotrkowi uszkodzony.
Ej.
Skasujemy go. pięćset. Dalej będzie moim kolegą.
Panie Kamilu, poproszę taniej.
A i tak samochód sprzeda. Taniej?
Będziemy negocjować?
To nie bazar.
Jak to nie?
A co, Rabat byś chciał, tak?
Tak?
Rabat jest stolicą Maroka, czy tam Maroko, nie wiem.
O proszę, jaki kurwa filozof.
No. Nie ma rabatów. Dobra, to na tyle. Dziękuję. Do widzenia.